Krówka przedstawia.
Jedzenie. Nauka słów. Cześć, dzieciaki! Dzisiaj poznacie słowa związane z jedzeniem. Uważnie słuchajcie i powtarzajcie. Zupa, ziemniaki, surówka, kopytka, kluski śląskie, sos, jajecznica, placki, pierogi, ser, masło, jajko, jogurt, ryby, kompot, sok, woda, herbata, mleko, makaron, ryż, kasza, mąka, bułka, chleb, rogal, kanapka, pączek, jagodzianka, płatki, dżem, wędlina, kiełbasa, parówka, keczup, musztarda, cukier, sól, pieprz, jabłko, gruszka, śliwka, wiśnie, czereśnie, winogrono, porzeczki, agrest, truskawki, brzoskwinia, malina, pomarańcza, cytryna, kiwi, arbuz, banan, ziemniak, ogórek, pomidor, kalafior, por, kalarepa, kapusta, pietruszka, Marchewka, koper, seler, papryka, fasola, cebula, czosnek, sałata, lody, ciastka, gofry, naleśniki, lizak, cukierek, ciasto, czekolada, tort. Brawo dzieciaki, świetnie wam idzie. Powtórzcie sobie jeszcze raz.
Podobało się? Zasubskrybuj kanał Krówki Runiu. Do zobaczenia!